Przekraczanie dozwolonych prędkości, wyprzedzania na tak zwanego trzeciego, niestosowanie się do znaków i sygnałów drogowych są jednym z podstawowych czynników stwarzających zagrożenie dla bezpieczeństwa w ruchu. Takie zachowania kierujących stanowią poważny problem nie tylko na drogach powiatu lubińskiego, ale również na terenie całej Polski. Pomimo prowadzonych wielu akcji związanych z represjonowaniem piratów drogowych, jak i prowadzonych działań edukacyjnych, w dalszym ciągu zauważalne są takie zachowania. Działania Stop Agresji na drodze mają na celu zmniejszenie poczucia bezkarności wśród kierowców niestosujących się do obowiązujących przepisów, w tym do przepisów dotyczących ograniczeń prędkości, ograniczenie liczby zdarzeń drogowych, zwłaszcza z udziałem tak zwanych piratów drogowych oraz nietrzeźwych uczestników ruchu drogowego, ograniczenie liczby przekroczeń dopuszczalnej prędkości jazdy i wyrobienie wśród kierujących przeświadczenia, że jazda z nadmierną prędkością jest niebezpieczna, a kara za popełnione wykroczenie nieuchronna. Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Lubińskiej Policji za pomocą urządzeń służących do pomiaru prędkości temperowali zapały kierowców do przekraczania tej prędkości. Podczas akcji osoby, które przekraczały prędkość, otrzymywały dodatkowo serduszko akcji Kochasz, powiedz stop wariatom drogowym, pouczając przy tym, aby ten symbol za każdym razem, gdy noga na pedale gazu robi się zbyt ciężka, przypomnieli sobie, że na drodze nie są sami. Stosowanie się do ograniczeń prędkości i jazda zgodna z przepisami bez brawury to nie wstyd, to odpowiedzialność i rozsądek.
Tutaj dla pana, proszę pana, taka naklejka, powiesić sobie ją na lustereczku z przodu, żeby pan wiedział, że jakby nie przekraczać prędkości, żeby zachować tą prędkość taka, jaka jest określona na znakach. To jakby wykroczenia procedura, tutaj pan ma stop piratom, niech pan zobaczy, zaparkować, tam lustereczko sobie panie przywiesić i, przy, i będzie pan teraz jechał, będzie pan patrzył na tą naklejkę i będzie pan wiedział, o co chodzi i przy następnym ograniczeniu prędkości już pan nie popełni wykroczenia, tak?